Że jesteśmy w rankingu bardzo wysoko, to jest ranking 10 najbardziej bezpiecznych miejsc w Europie, więc nie tylko w Polsce, ale w Europie. Jesteśmy na piątym miejscu. No i przede wszystkim to cieszy, dlatego że ci, którzy przyjeżdżają tutaj do Krakowa, no to głównie turyści uważają, że w Krakowie czują się bezpiecznie i faktycznie ten portal, który brał to pod uwagę, brał przede wszystkim to, jak przestępczość wygląda w tej chwili, ile tej przestępczości jest, jakiego rodzaju i jak również zmienia się ta przestępczość w ciągu ostatnich kilku lat. Czyli mówiąc wprost, ta przestępczość maleje. Ludzie, którzy przyjeżdżają, czują się tutaj dobrze, czują się bezpiecznie, bo bardzo często jest tak na świecie, że nie tyle statystyki, powiedziałbym takie bezwzględne ilości przestępstw, bo przecież tych przestępstw jest sporo, ale poczucie bezpieczeństwa, więc tego, czy w pobliżu jest chociażby radiowóz Straży Miejskiej, czy jest policja, czy jest monitoring, czy jest kamera, jak zachowują się ludzie, czy są właśnie pomoc w stylu City Helpersów, którzy przecież są bardzo widoczni na ulicach naszego miasta. No to wszystko powoduje, że ci ludzie mówią, no w Krakowie czujemy się bezpiecznie i nie ma co, to nas oczywiście wszystkich cieszy, bo jesteśmy miastem bezpiecznym.